Witajcie kochani i oto doczekałam tego cudownego momentu. Wreszcie przyszła paczka, a w niej przewspaniałe słuchawki, które już kiedyś miałam, ale kupiłam je drugi raz, bo niestety tamte upadły i się niestety zniszczyły, ale teraz zamówiłam sobie drugie takie i właśnie przyszła paczka i zaraz będzie unboxing. Za pomocą sprzętu ciężkiego rozprawiłam się z folią i oto jest karton. Proszę bardzo, ale nie, nie, to nie jest typ słuchawek. Bynajmniej taką mam nadzieję. No bo de facto zamówiłam trochę inny typ, który miał w nazwie 72, 720, coś takiego. Bo je wcześniej miałam i skojarzyłam je po prostu po kształcie i po parametrach, po bliższym wczytaniu się w szczegóły. Ale nie rozgadujmy się, otwieram karton. Tadam! Karton otwarty, Tune 720 BT. Już widać, to jest dokładnie to, co trzeba. Nawet tutaj mamy rachunek. Tu jest jeszcze taki, o zobaczcie, papier ochronny, który trzeba będzie zdjąć. No, zaraz się z tym rozprawimy. No i fajnie, zobaczcie, wszystko teraz pięknie, wyraźnie widać. Dokładnie to są te słuchaweczki, pudełeczko z rączką, o taką właśnie, i zobaczymy, co jest w środku. To pudełko dość ciężko się otwiera, ale w środku właśnie mamy słuchawki w woreczku materiałowym, mięciutkim. O, taki, no nawet nie do końca to jest materiał. No ale w każdym razie widać, że to pięknie wykonane wszystko, firmóweczka. To jest w dotyku połączenie materiału z jakąś watą czy czymś takim. Takie dziwne to jest dosyć, ale jest właśnie w kartoniku, zamocowane ładnie, żeby się nic nie stało podczas transportu. JBL jest, jest. No i zobaczymy, co w środku woreczka. W woreczku właśnie były te słuchawki. Bardzo miła skóreczka. Tutaj te boczki, które pokazuję, one są bardzo nietrwałe i przy upadku niestety mogą się złamać. I wtedy to już przepadło, bo są praktycznie nie do sklejenia. Także musicie bardzo na te słuchawki uważać, żeby one nie upadły. Ale dźwięk mają naprawdę super. Są naprawdę świetne. Kosztują około 300 zł, tam 280 z kawałkiem. No liczmy plus transport, no to tak około 300 zł. Ale naprawdę świetne. Tutaj z boku kartonika mamy Zaraz Wam pokażę, co my tutaj mamy. Mamy tutaj chyba nawet instrukcję. Mamy przewód do ładowania. Jest to dość krótki przewód, ale starcza spokojnie. Jeśli mamy kostkę, to bez kłopotu naładujemy. A obok opakowany jest jeszcze jeden przewód i to jest właśnie bardzo cenna sprawa, zwłaszcza dla muzyków, którzy robią swoje utwory na dawach w telefonie komórkowym czy na tablecie, tak jak ja na przykład robię w BandLabie dużo rzeczy. To jest przewód na małego jacka, który jest do słuchawek i z drugiej strony do telefonu. Zresztą zaraz go zobaczycie. No i tu specjalnie rozłożyłam ten przewód do ładowarki. On jest dosyć króciutki, a z kolei właśnie przewód jackowy jest dużo dłuższy. Jest naprawdę bardzo wygodny w użyciu, wygodna długość. Tutaj końcówki są różnej wielkości. Ta mniejsza wchodzi do słuchawek, a większa do telefonu. Także naprawdę jest bardzo fajnie to rozegrane. I ja teraz mogę tylko już zainstalować aplikację JBL i cieszyć się słuchawkami. Dokonać ustawień, czy chcę pod wokal, czy chcę tak ogólnie mieć, czy jakiś equalizer przestawić. Także to wszystko mogę zrobić właśnie za pomocą aplikacji JBL, którą za chwilkę zainstaluję i będę się cieszyć słuchawkami. Tutaj kotek mi próbuje pomóc uprzątnąć tekturę, więc na razie kończę. To wszystko na dziś. Trzymajcie się cieplutko. Pa!